Witam serdecznie. Chcę Wam pokazać, jak działa Combat Shotgun. I przy okazji powiedzieć, że od dzisiaj jest darmowy weekend z Call of Duty Vanguard, więc dla tych wszystkich nieprzekonanych to możecie sobie po prostu przetestować tę grę. Jak matchmaking będzie łaskawy, to będzie Wam dobierał tych młodych, nowych graczy, którzy też nie mają wylewelowanych broni, no i powinno się grać w miarę spoko. A wydaje mi się, że taki weekend to już starczy, żeby człowiek mógł się określić, czy jest fajnie, czy nie. To jest shipment w wersji świątecznej. W sumie to jest taka mapa, żeby tą pompę użyć i pokazać Wam, jak to działa. O Boże. Ważna rzecz. W sumie po co o tym będę mówił? Nie chcę, żeby ludzie używali pompy, to może nie mówić. Nie należy mówić, co się robi z pompą, żeby ona była efektowna. Plecki. Kiedyś ja aktywuję hardpoint. O, zabiłem tego typa z takiej dystansu, ja go zabiłem. Potrzebuję więcej naboi. Ej, się spaliłem. Trzeba zająć hardpoint. Jezu, spawnują się tutaj. No i co? Czy wygląda to na zbalansowane? Bo ja mam wrażenie, że jednak troszeczkę nie. Najgorsze jest to, że takie rzeczy są od początku gry. I to nie jest rzecz, która na przykład, wow, teraz na przykład w Battle Passie był zepsuty blueprint, który miał, był MP40, który miał tak zwany Vital, wspominałem o tym w komentarzach. I MP40 nie ma normalnie Vitala. Więc w ogóle... Oh bro, come on. Prefirowali mnie na śmierć. Szkoda jest to, szkoda. W tej grze jest bardzo dużo chaosu i cały czas ktoś się pali, cały czas coś się z nami dzieje. I przez to bardzo dużo giniemy przez takie właśnie rzeczy po typu, no bro, na które nie za bardzo mamy wpływ, no bo z jednej strony to jest fajne, bo przecież tak jak w Counter-Strike'u wprowadzono Mołotowa, żeby odcinać niektóre miejsca. O bro, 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 co tu się dzieje? To jest spoko, tylko tak naprawdę w grze nie ma dobrego perka, żeby to skontrować, bo to, co jest, czyli ten okopany, to praktycznie nic nie robi i to jest po prostu strata slota i nie warto się w ogóle tym zajmować.
To był właśnie taki dobry moment. Przysprintowałem i od razu straciłem możliwość jakby strzału, no ale miałem szczęście, bo przeciwnik też chyba przysprintował i też nie miał tej możliwości. Oh, man. <laughs> To był straszne, straszne pudło. Masz tam Mołotowa. Trafiony. Przysmażony. Tu sobie wskoczymy. I pum! Tak to działa. Wystarczy troszeczkę czasami przymierzyć i już się dzieją cuda. Ktoś tutaj pilnuje punktu, ale go nie zajmuje. Przysmażymy go. Przysmażyliśmy go. Hardpoint się zmienia. <laughs> Nie było go widać za tym prezentem. Bro! No spalisz się? Nie spalisz się. Wow. Termit jest troszeczkę może lepszy niż Mołotow w sumie. No, tutaj nie możemy się spawnować. Są kolesie już na górze. Biegniemy. Widzieliście na przykład ten kill, to był tylko taki flick na ślepo, bo wiedziałem, że stamtąd lecą strzały, ale to nie był jakiś tam. Oh. To, co w tym kodzie też jest takie, może właśnie to widać teraz, to, że ten kod jest na hamulcu ręcznym grany. Jest bardzo duży delay, jeszcze ten shotgun ma delay na spuście, ale na szczęście, bo tego delayu nie było, to w ogóle to byłoby straszne. I wszystko używanie attachmentów podczas biegu, czy jakikolwiek ruch jest strasznie w tej grze karany. Ta gra właśnie jakby nagradza stanie, bycie przygotowanym na strzał. I to jest takie troszeczkę, moim zdaniem, troszeczkę dziwne, bo to jest wiadomy zabieg, który zabije dynamikę w grze i sprawi, że ludzie będą grali bardziej pasywnie, więcej pikowali, mniej atakowali. No i dla mnie osobiście, powiedzmy, że takiego weterana serii, no to to jest zabieg, który niszczy to, co w tej grze jest najfajniejsze, a to jest przecież fajne, bo nie bez powodu inne gry chcą być kodem. Przecież Battlefield też robi tyle zabiegów, żeby być kodem, potem nagle Call of Duty robi jakiś zabieg, żeby być Battlefieldem. Nie wiem, czemu ludzie nie chcą być kim są po prostu. Trzeba zmieniać różne jakieś rzeczy w sobie, kiedy to jest kompletnie niepotrzebne, bo jesteś grą, którą już ludzie za coś tam lubią i tego się trzyma i to pielęgnuj i to rozwijaj, a nie zmieniaj się w coś, czym nie jesteś. Okej. Mam ten streak? Nie mam streak.
Tak mi się przynajmniej wydaje. To jest takie moje podejście. Ja na przykład, jeżeli coś lubię, to to lubię. I nie ma tak, że może być tak, że mi się coś znudzi na jakiś czas i od tego odbiję. Ale nie, że czegoś nienawidzę i już nie lubię i mi się znudziło i nigdy tego nie wrócę. Nie, tak nie mam. Halo? I pieski też wezwiemy. I zepsuł się. O nie, to jest najgorszy glitch w tej grze. Najfajniejszą rzeczą w psach nie są psy, bo psy nie działają, biegają, teleportują się, wspinają się po drabinie, po prostu i robią jakieś różne dziwne rzeczy. Najfajniejszą rzeczą w psach jest gwizd i ten gwizd się często glitchuje, czyli robisz streaka, żeby dojść właśnie do tego, a tam nie ma, nie działa. To był shotgun, nie wiem, ile trwa ten mecz, chwilę, on trwa krótko, bo mecze na shipmencie są krótkie i ja dopiero wstałem, jeszcze mam śpiochy w oczach, jeszcze wszystko i pomimo tego ten shotgun zabija za mnie i daje mi strasznie duże pole błędu and it's stupid. I tak naprawdę kiedy gram tym shotgunem, to się brzydzę sobą, więc nim nie gram. Ale ja nie jestem taki, albo inaczej, nie wszyscy są tacy jak ja, więc to, co jest najgorsze, to to, że kiedy ludzie zaczną już grać w tą grę i na przykład właśnie będą sobie grindować ten tryb z tymi małymi mapami, no to dochodzi do takich niestety sytuacji, gdzie zagłosuję na siebie, bo jako dzban, ale z drugiej strony może zasłużyłem? Nie, nie zasłużyłem, zmieniam decyzję, bo używałem shotguna. Ale dochodzi do takich sytuacji, w których mamy całe lobby wypełnione shotgunem i oprócz tego na przykład mamy jeszcze ludzi typu TTV, którzy grindują content. Ja widzicie, gadając, średnio się skupiając na grze, dobiłem jakiegoś tam streaka. Tym shotgunem nie jest trudno wbić rakietę V2, a potem ktoś wrzuca filmik i robi po prostu flex, jaki on tam jest po prostu turbo zabijaka. I to jest troszeczkę takie, no, nie jestem tego zwolennikiem. Ja lubię, kiedy w grach jest dużo broni i one są fajnie zbalansowane, różnią się dźwiękiem, recoilem, wyglądem, mają inny feeling, ale jeżeli chodzi o performance, to on jest gdzieś tam zbliżony i po prostu ja lubię to, ty lubisz to, każdy gra czym po prostu preferuje i to jest fajne. Nie ma lepszego momentu, żeby sprawdzić grę, kiedy jest ona za darmo, więc to jest dobry moment, żeby sprawdzić Call of Duty Vanguard. Wydaje mi się, że przynajmniej dwa wieczory potrzebujecie, żeby zdecydować, czy to jest dobra gra, no bo pierwszy wieczór może być taki, że jest nowa koleżanka, fajna bajera, ale drugi wieczór po prostu udowodni to, czy dalej będzie fajnie, czy zaczniemy mieć takie odczucia, dobra, już skończ ty piaro, bo wkurzasz mnie. Bo pierwsze wrażenie jest bardzo często złudne, tym bardziej, jeżeli na przykład pierwszy wieczór odpalicie, wpadniecie do takie lobby, które odpali wam się lobby, które będzie łatwe, zrobić jakiś turbo score i powiecie, kurde, ale kod leży mi, jestem walę jak dzika świnia, a następnego dnia będzie, już nie jest tak kolorowo, bo skill-based matchmaking zaczął działać troszeczkę bardziej agresywnie. Więc warto przetestować.
Tutaj na koniec propsy dla Activision. Oddali mi tokeny, tokeny nie działały, ja je zużyłem, nawet powiedziałem w filmiku, że one nie mają takiej mocy i pewnie dalej tak jest, nie mają takiej mocy jak kiedyś, ale przynajmniej mi je oddali. Mogliby też o tym powiedzieć i napisać gdzieś, ej, mieliśmy świadomość, że nie działały, oddajemy. Bo wydaje mi się, że mi je oddali, a nie, że to jest jakiś prezent świąteczny. I też jedna rzecz. Podczas darmowych weekendów jest bardzo dużo cheaterów, bo żyjemy w tak dziwnych czasach, że kiedy gra ma darmowy weekend, to ludzie, którzy sprzedają cheaty, mają też darmowy weekend i możecie sobie przetestować ich produkt i sprawdzić, jak to tam działa i jeszcze zobaczyć, że ej, ziomek, nie zostałeś zbanowany, widzisz, jakie mamy dobre cheaty? Nie da się ich wykryć. Więc jeżeli gracie na konsoli, to wyłączcie crossplay. A jeżeli gracie na komputerze, no to spodziewajcie się, że w którymś momencie tego darmowego weekendu będziecie mieli w każdym lobby cheatera, bo tak to wygląda. Combat Shotgun. No, no, no. Proszę go nie levelować podczas tego Double XP weekendu. Polecam Wam za to zacząć levelować tą broń, która nazywa się Copper Carbine. To jest to SMG z Battle Passa, o którym mówiłem, który nie jest SMG, tylko jest ARM i jest naprawdę fajnym ARM i warto się nim zainteresować. Dziękuję za uwagę, przepraszam za klekoczącą klawiaturę, ale tak to jest z tymi mechanicznymi klawiaturami, tym bardziej, że moja teraz przypłynęła do mnie zza oceanu i chciałbym w niej zmienić switche, ale takie switche, jak mi się podobają, to są tylko w Razerze, Huntsmanie V2 i to jest problem i bla bla bla. Nieważne. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i proszę testować i jak ktoś przetestuje, to niech się podzieli opinią, czy było fajnie, czy też nie.